Dzień dobry, słuchajcie, miejmy nadzieję, że to już jest ostatnie nagranie, albo przynajmniej już jedno z naprawdę ostatnich, które czynimy na audycje muzyczne. To będzie bardzo krótkie, bo co prawda są to bardzo dwie ciekawe formy muzyczne, aczkolwiek zależy mi <clears throat> na tym, żebyśmy więcej dzisiaj czasu poświęcili na słuchanie tych utworów, niż na uczenie się o nich tak po prostu na sucho. Słuchajcie, uwertura i poemat symfoniczny. O uwerturze myślę, że już zdarzało nam się mówić, ale właśnie jako o wstępie do takiego większego dzieła, do większej formy muzycznej, najczęściej wokalno-instrumentalnej, czyli na przykład do opery. Dobra, i tutaj mamy rzeczywiście to napisane. Może sobie włączę jakiś kolor, a różowy w ogóle nic nie widać. Dobra, to na czerwono będzie strasznie. Hop. Mamy napisane, że uwertura może być wstępem instrumentalnym do większej formy muzycznej, na przykład do opery. I rzeczywiście chodzi o to, żeby słuchacz, który przychodzi, widz w zasadzie, który przychodzi na takie dzieło wokalno-instrumentalne, na przykład na operę, miał czas, żeby się nastroić odpowiednio do tego dzieła. I najpierw po prostu grają same instrumenty. Gra sama orkiestra, ta orkiestra później jak skończy wykonywać uwerturę jest, to się tak nazywa, podnoszona, czyli dyrygent daje taki gest, żeby muzycy wstali i wtedy orkiestra otrzymuje brawa. I to jest tak naprawdę jedyny moment, kiedy można nagrodzić brawami samą orkiestrę. Dlatego ta uwertura dla orkiestry najczęściej jest najbardziej wymagająca, bo tam rzeczywiście to jest taki popis orkiestry w operze. <clears throat> I wtedy no, sama ze swojego doświadczenia wiem, że wszyscy na uwerturze się najbardziej spinają i dlatego trzeba być już rozegranym wcześniej, no bo nie można się rozgrywać na uwerturze, bo tam jest najtrudniej. No, także po prostu może być to pierwsza część, taki wstęp właśnie do większej formy muzycznej, na przykład do opery, ale słuchajcie, uwertura też może być jako samodzielny utwór i to trochę przeczy temu, co było wcześniej, że uwertura jako wstęp, a tutaj uwertura jako samodzielna, czyli taki wstęp, ale do niczego, no bo to już koniec, tak? To jest już całe dzieło. No i słuchajcie, taka uwertura, ona nie jest jakaś bardzo duża i uwertura taka, która jest samodzielnym utworem, najczęściej ma coś ilustrować. Ona została stworzona rzeczywiście tutaj, jak widzimy, przez Ludwiga van Beethovena, czyli jak pamiętamy, oj wybaczcie, jak pamiętamy, jest to kompozytor epoki klasycyzmu, jeden z trzech klasyków wiedeńskich, ale taki tworzący z tych trzech klasyków najpóźniej. I te jego dzieła są najbliższe romantyzmowi, jeśli chodzi o rodzaj muzyki komponowanej. One już tam rzeczywiście są bardziej takie rozbujane, jest więcej takiej ciekawej harmonii, bardziej są ekspresyjne, nie takie grzeczne jak u Mozarta na przykład niektóre. I mamy właśnie taką formę muzyczną nową, która jest nazywana uwerturą i posłuchamy sobie dzisiaj <clears throat> takiej uwertury i uwertury do opery, i też uwertury jako samodzielny utwór. Będzie to uwertura Hebrydy Feliksa Mendelssohna, op. 26. To jest jedna z moich ulubionych uwertur, dlatego nawet pamiętam numery opusowe. Słuchajcie, serio, jak się Wam coś podoba, to się nauczcie się wszystkiego o tym dziele, czyli przede wszystkim kto to skomponował, W jakiej tonacji, jeśli to jest podane w tytule, właśnie jaki jest numer opusowy. Fajnie, fajnie jest wiedzieć, no bo to jest takie docenienie tego utworu, że lubię ten utwór, więc wiem o nim dużo, tak? Można jeszcze pójść krok dalej, się dowiedzieć, w jakich okolicznościach został skomponowany i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, uwertura koncertowa Hebrydy jako właśnie samodzielny utwór będzie ilustrowała nam taki pejzaż ze szkockich wysp Hebrydy, bo to są wyspy szkockie. Wiecie, takie strome klify, te fale, które się rozbijają o to wybrzeże, o te klify, tam jest tak wilgotno i inny tytuł tej uwertury, oprócz Hebrydy, to jest Grota Fingala. I ta grota to jest właśnie też taka jaskinia, trochę tajemnicza, no i wyobraźcie sobie te klify, te jaskinie, to niespokojne morze, którego fale uderzają o te klify i tam się tak dużo dzieje i no nie wiem, no wydaje mi się, że ja bardzo lubię tę uwerturę. I wydaje mi się, że ona naprawdę dosyć dobrze oddaje te nastroje. Możecie sobie przy okazji gdzieś tam w oddzielnym oknie, jak będziemy jej słuchać, włączyć właśnie zdjęcia, jak wyglądają Hebrydy albo jak wygląda Grota Fingala i obejrzeć sobie po prostu to, o czym opowiada ta muzyka. I słuchajcie, będzie jeszcze dzisiaj do wysłuchania fragment poematu symfonicznego. I chciałabym, żebyście przede wszystkim wiedzieli, że nie musicie tych utworów wysłuchiwać w całości, tak? <clears throat> Skupcie się na tym, które Wam się najbardziej podoba. Jeśli Wam się wszystkie trzy będą bardzo podobać, no to super, to słuchamy w całości. Wiadomo, że słuchania muzyki nigdy za wiele i to naprawdę wpływa na nas bardzo korzystnie. Ale jeśli coś Was będzie nudziło, to posłuchajcie tak sobie, ja wiem, z 3-4 minuty i można przełączyć dalej. Ale tak, żebyście mniej więcej kojarzyli, o co w tym utworze chodzi, dobra? Im więcej muzyki przez nasze uszy przejdzie, tym później będziemy bardziej wartościowymi ludźmi, więc nie warto na tym czasu oszczędzać. <clears throat> I słuchajcie, poemat symfoniczny. Trochę jest tak jak z uwerturą, ale poemat symfoniczny jest dużo większym dziełem. Tutaj jest taka uwaga, że to jest monumentalne, rozbudowane dzieło. No i uwertura też jest napisana na orkiestrę, czyli też jest utworem instrumentalnym i też ma programowy charakter. Tylko że w poemacie symfonicznym to jest tak jak właśnie w tej muzyce programowej, jak kiedyś mówiliśmy o symfoniach programowych na przykład, że jest dosyć dokładny opis, o co chodzi w tym poemacie. I te poematy są najczęściej kilkuczęściowe i te części opowiadają o różnych tam wydarzeniach. No bo taki poemat może być inspirowany na przykład jakąś książką, albo może być inspirowany jakimś obrazem malarskim, tak? Bo obraz no, przedstawia niby jakąś jedną scenę, ale wiemy, że ta jedna scena, nie wiem, scena jakiejś bitwy powiedzmy, albo jakiejś postaci, że ta postać ma swoją historię.
I że jakieś były jej losy ciekawe, jakieś przygody, jakieś wydarzenia. A jeśli to jest obraz, no to właśnie on uchwyca, na tym obrazie jest uchwycony jakiś moment z jakiegoś wydarzenia, które też poprzedzone było przez inne wydarzenie i później się wydarzyło coś innego i o tym wszystkim może taki poemat symfoniczny opowiedzieć. Słuchajcie, to czasem są w ogóle poematy, na przykład dotyczące jakichś wydarzeń sportowych. Naprawdę tematyka może być bardzo różna. Dalej, słuchajcie, tutaj jest informacja, że tematy, czyli melodie, bo tak jak, słuchajcie, pamiętacie forma sonatowa, była mowa, że jest temat pierwszy i temat drugi. Temat to jest po prostu nic innego jak melodię, jakiś pomysł na melodię. No więc te tematy, czyli melodie, mają znaczenie ilustracyjne. Czyli słuchajcie, jeśli na przykład jest jakaś historia, powiedzmy, że jakaś książka, to będą tam różne postacie i każda postać będzie miała swój temat. Czyli jeśli pojawi się melodia, która będzie opowiadać o człowieczku X, a później o człowieczku Y, to jak pojawi nam się znowu ta pierwsza melodia, to wiemy, że znowu ta muzyka nam opowiada o tej pierwszej postaci, dobra? Czyli mamy połączenie muzyki, melodii skomponowanych tych tematów z jakimiś postaciami albo wydarzeniami, tak? Bo to też tak może być. Zresztą słuchajcie, to jest bardzo częste w filmach, że w filmach, w serialach, że jakieś postaci bądź jakieś wydarzenia mają takie swoje motywy muzyczne. Nie wiem, w Gwiezdnych Wojnach po prostu, tak? Jak pojawił się Lord Vader, no to była od razu odpowiednia muzyka temu towarzyszyła. Taka, żeby podkreślić, że to jest ta postać. No i tak dalej. Więc to jest bardzo powszechny zabieg. Słuchajcie, no i teraz mamy jeszcze informację właśnie o tym, że to jest duże dzieło, jako że ono ma opowiedzieć całą dużą historię i że twórcą był Ferenc Liszt. Pamiętajmy, że przy okazji węgierskich nazwisk i w ogóle węgierskich słów, jeśli mamy SZ, taką spółgłoskę, dwuznak, to czytamy jako S. Czyli to nie jest Ferenc Liszt, tylko to jest Ferenc Liszt. Dobra? Ferenc, czyli Franciszek. Więc twórcą poematu symfonicznego jest Ferenc Liszt. Twórcą uwertury jako samodzielnego utworu jest Ludwig van Beethoven. I słuchajcie, powtórzymy sobie troszeczkę to, co robiliśmy tydzień temu, co też było już powtórzeniem, tak? Suity i serenady, takie ćwiczenia, bo chciałabym tu też jeszcze sprawdzić przed wakacjami waszą wiedzę z tego tytułu, ale tak na luzie, tak naprawdę bez żadnego stresu. I te ilustracje, które przedstawiały kompozytorów. No i słuchajcie, posłuchamy sobie dzisiaj pięknej muzyki uwertur oraz poematu symfonicznego. Bardzo bym chciała, żeby Wam się podobało. Mam nadzieję, że się Wam będzie podobało. Tymczasem ściskam mocno i no i do zobaczenia niebawem. Naprawdę mam nadzieję, że niebawem. Trzymajcie się, ściskam.